Z tej okazji również mamy specjalnych gości w naszej szkole. Prosto z Polski, Państwo z Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego, a Jan Olszewski był polskim premierem, Polish Prime Minister. I wśród nas witamy. Zacznę od pani Magdalena Juszczyk. Pani jest reżyserką i jest radcą prawną fundacji, także powitajmy panią bardzo serdecznie brawami. Pana Sebastiana Zielonkę, koordynatora projektu, pana Tomasza Rogulskiego i pana Jakuba Kasprzyka, który jest wolontariuszem, architektem, miłośnikiem sztuki. Ci państwo przedstawią nam bardzo ciekawą taką lekcję historii. Zaczną od dzisiejszego święta, od odzyskania niepodległości.
Jest 160. rocznica Powstania Styczniowego. W trakcie właśnie tych zajęć opowiemy Wam troszeczkę o tych wydarzeniach, o tych postaciach, abyście je bliżej poznali, abyście właśnie poznali też ich historię, jak i historię Powstania Styczniowego. To jest jakby ta pierwsza część w ramach projektu. Druga część projektu to są takie lekcje online. One się będą odbywały po 20 listopada. To są też lekcje dowolne, kto będzie chciał, bierze udział, ale zapraszamy wszystkich. To jest jakby druga część projektu. I trzecia część to jest konkurs Słynni Polacy z nagrodami. To jest konkurs ogłoszony właśnie dla uczniów biorących udział w projekcie, ale tutaj prześlemy jakby regulamin i wszystko na ręce pani dyrektor, bo tego troszeczkę jest i pani dyrektor wytłumaczy, o co chodzi w konkursie. To jakby celem takiego wstępu. Za moment oddam głos mojemu koledze, panu Tomaszowi. On troszeczkę przybliży wam rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Później troszeczkę ja wam powiem o Powstaniu Styczniowym. Obejrzymy bardzo fajne filmy. Później pani Magdalena coś o nich opowie. Jeszcze przybliżymy postać wam Jana Matejki i Wisławy Szymborskiej. Tomku, proszę cię.
Dzień dobry. Na początek chciałem was spytać, czy wiecie, co takiego się stało, że dzisiaj obchodzimy tą rocznicę odzyskania niepodległości? Jakie wydarzenie stanowi to odzyskanie niepodległości dla Polski? Czy ktoś z was wie? Formalnie był to przyjazd Józefa Piłsudskiego do Warszawy. Oczywiście nie był on, tak jak to się najczęściej przyjmuje, mówi, 11 listopada. On przyjechał do Warszawy 10 listopada wieczorem.
Miał chwilkę, żeby się zorganizować, w końcu rok był w więzieniu, nie miał czy ubrań zapasowych, czy czegokolwiek. Następnego dnia spotkał się z przedstawicielami Rady Regencyjnej. I Rada Regencyjna, taki organ ustanowiony przez Niemców w 1916 roku jako forma, że tak powiem, zarządzania terenem polskim odbitym od Rosji, ona przekazała tą władzę Józefowi Piłsudskiemu. Powierzyła mu wojsko i przygotowanie nowych władz polskich. I tutaj właśnie były te działania. Ale co się stało, żeby to było możliwe? Ponieważ my mówimy tylko o Józefie Piłsudskim, ale wokół było tych wydarzeń dużo, dużo więcej. Przede wszystkim w Polsce, żeby Piłsudski mógł przejąć władzę, potrzebna była jakaś siła wojskowa. Mieliśmy różne formacje, które w czasie I wojny światowej funkcjonowały w Polsce i poza jej granicami. Na miejscu to, co, że tak powiem, ci, którzy byli najbliżej tych wydarzeń, ci, którzy rozbrajali Niemców, była to Polska Organizacja Wojskowa. Był to organ powołany praktycznie równolegle do Legionów Polskich. A na terenie Warszawy ona powstała, czyli jeszcze na terenie zaboru rosyjskiego. Legiony działały na terenie zaboru austro-węgierskiego. Natomiast w Warszawie powstała Polska Organizacja Wojskowa. I była to organizacja, która miała na początku przygotowywać nowych żołnierzy dla Legionów. Tych, którzy przejdą do zaboru austro-węgierskiego, dołączą do Legionów i będą walczyli z Rosjanami, żeby wyprzeć ich z ziemi polskiej.
Słuchajcie, przede wszystkim zapraszam Was na premierę, dlatego że przylatując do Was, skończyliśmy tak naprawdę 2 dni temu, te filmy wyszły z montażowni, jeszcze nie ma wpisanych imion i nazwisk twórców. Realizując te dwa filmy, byliśmy właśnie z Sebastianem i z Tomkiem, bo to jest też moja ekipa filmowa, bardzo zdolni ludzie zresztą, byliśmy na Litwie i szukaliśmy śladów właśnie powstania styczniowego na Litwie. I konsekwencją właśnie tych naszych działań, tych naszych poszukiwań są te dwa filmy. Mam nadzieję, że sobie porozmawiamy po tym, jak je zobaczycie. Bardzo jestem ciekawa, co powiecie. Czy będziecie mieć jakieś pytania do nas? My zawsze lubimy odpowiadać. Także serdecznie zapraszam. A, słuchajcie, pierwszy film nazywa się Za wolność naszą i waszą.
Z twarzą wesolą, uśmiechniętą prawie. Oni sądzili, że bardzo nas przestraszą karą śmierci, a to zupełnie inaczej się dzieje. Żądania ich nie otrzymały swojego skutku, bo miejsce obawy zastąpiła chęć zemsty i stokroć większa nienawiść.
Robienie filmu w ogóle to jest niesamowita przygoda. Będziecie mieć tutaj konkurs dotyczący właśnie słynnych Polaków, więc bardzo serdecznie Was zachęcam, żebyście spróbowali swoich sił w filmie, fotografii, reportażu. Wszystko jest dozwolone. Wszystkie formy literackie, artystyczne, także serdecznie zapraszam.
Kraków jest troszkę. Dobra. W wieku 13 lat Jan Matejko dostał się do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie.
Jesteśmy w sobotę i dokładnie w tym dniu, kiedy Polska odzyskała niepodległość. Także bardzo proszę wszystkich o przyjęcie postawy do hymnu. Po hymnie jeszcze zostaniemy przez chwilę. Poczty sztandarowe i flagowy, sztandar szkoły i flagę Polski odprowadzić. Bardzo Wam dziękuję za tą piękną akcję.